So fancy. You already know I'm in the fast lane. From L A.
Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżeli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam was do FIFA Shop kropka p l. Przy podaniu hasła n3jxiom pięć procent gratis.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No i rzućmy okiem teraz na nasz skład. Jak widzicie, tutaj pomyliłem się w ostatnim odcinku pod sam koniec, bo stwierdziłem, że Torresa można jeszcze wymienić, ale nie, przecież Torres jest naszą bestią, w związku z czym mamy tylko trzech zawodników już do wymiany, no i dojdziemy do tego pełnego w całości naszego składu bestii, no więc nie pozostaje nam nic innego jak przejść do kolejnego spotkania w Tarczy Mistrzów oczywiście. Dobra, znaleźliśmy już naszego przeciwnika, który jak zawsze nie wie, na co ma liczyć. No a jak zobaczy nasz skład bestii, to się chłop zdziwi, tylko zerknijmy na skład, jaki on ma, osiemdziesiąt dwa overalla, sto punktów zgrania. No, kolego, praktycznie cały skład Chelsea, jeżeli zrobił i to taki nawet szczerze powiem, że z Atsu na ataku, z Eto. Dobra, spróbujemy sobie może zacząć od opening glitcha, może się nam uda, może, może, może sypnij! No i się nam nie udało. Patrzcie na Wawrzinio, Wawrzinio, no kurde, to jest Wawrzinio. To jest Wawrzinio i to jest jego po prostu, o Jezu, Mertesacker się cofa, a nie rozpędza. Dobra, o tak, o tak, Bendtner, Bendtner! Co to było? O, cholera jasna, Oscara tutaj kasujcie! Zabij go! Dobra, jest Boruc, jest Boruc, Boruc mimo wszystko bardzo dobry golkiper. O, ładnie, elegancko tu jest Heskey. No i Heskey wygrał tą główkę, nawet przy okazji kogoś tam zabił na boisku. No ale no niestety nic to nam więcej oprócz tego nie przyniosło. Dobra, Torres. Torres do... oddaje, o tak, Bendtner, Torres, Torres! Jest! Super, jeszcze Heskey nie trafił w piłkę, elegancko. O, ale Bendtner, ty, podobasz mi się, chłopie, walczysz, waleczny z ciebie jest gość.
What the fuck? Po prostu, no popatrzcie na to, to ma być strzał. To wyszło na out! No dobra, nie wyszło na out, ale, ale, ale prawie. Dobra, Fernando Torres, Fernando Torres, Fernando Torres i odda... Ale ładna piła do Akinfenwy, ale ładna piła do Akinfenwy, Akinfenwa, Wawrzyniak w ataku, tak jest, tak jest, Wawrzyniak po... Jest! Wawrzyniak w ataku! Co on robi w ataku? Wawrzyniu! Tak jest! Tak jest, mamy brameczkę strzeloną przez Wawrzyniaka. W tym momencie prowadzimy, trzeba to prowadzenie utrzymać. No i oczywiście jeszcze musi zdobyć bramkę, która jest naszych legend, Akinfenwa albo Heskey i lecimy sobie po kolejnych zawodników. Dobra, jest Jagielka do Richardsa. To są niestety tacy zawodnicy, no tak, no tacy sobie po prostu. Byli, byli, bo byli i tyle. Dobra, tutaj chyba będzie sweaty goal, albo i nie, dobra. Zaskoczyłeś mnie pozytywnie, koleś, i zdobyłeś bramkę, okej, rozumiem, nice. Dobra, El Nino, El Nino, El Nino w polu karnym, El Nino, tam jest Heskey! I powiedzcie mi, jak tu mam grać normalnie z takimi zawodnikami, to jest po prostu magia. Dobra, Torres! O Jezus Maria, jeden gorszy od drugiego, co to się wyrabia? A jeszcze taki nieuczesany na odcinku z wami. Dobra, jak widać meczyk bardzo wyrównany, więc lecimy sobie dalej. Dobra, Akinfenwa! Jezus Maria, Akinfenwa kogoś wyprzedził i przepchał, to jest Heskey! Nie, nie, to się nie stało, nie, nie, nie. Dobra, Torres. Torres, proszę cię, Torres, proszę cię, do środku i ładnie, tam jest Akinfenwa i Heskey. Dobra, nikogo nie ma, to chociaż normalny gol Sterlinga. No czemu mi tego Sterlinga tak za każdym razem blokują? Już któryś raz z rzędu, jak Sterling ma okazję, to wtedy go blokują. O tak, Heskey, chociaż Heskey kontra David Luiz na pace to tak troszkę, troszkę niewyrównany Heskey! Dobra, Mun Byung-wo, Mun Byung-wo, Mun Byung-wo, Mun Byung-wo, co on tam porobił na tym skrzydle? Dobra, dawaj, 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 dawaj go. Nie, nie ma nic. Jest, dobra, spalony, to nas uratowało. Uratowało nas, że tutaj był spalony, no i był nawet taki całkiem wyraźny. To tyle mamy szczęście. Heskey, Heskey, ja wiem, że to jest trudne się rozpędzić, ale proszę cię, chłopie, zrób to dla mnie. Bieganie trudna rzecz, ale... Dasz radę! Tam jest Sterling! Sterling! Słupek, znowu słupek? Znowu słupek, naprawdę? Naprawdę, no ludzie, przegina, przegina to jest już. To jest już totalna przegina.
Bendtner, Bendtner. Co to było? Proszę was. Dobra, nie pozostało na nic innego, jak tylko przejść do dogrywki pierwszej w bestiach, więc może być naprawdę ciekawie. Dobra, Bendtner, Bendtner, proszę cię. Akinfenua. Nie, no wy sobie ze mnie już jakieś jaja robicie. Moon Byung-woo, naprawdę? Akinfenua. Trzeci słupek! Cały czas trafiamy w ten sam nawet. Proszę cię. Aż zejdę ci nawet do środka, żebyś miał łatwiej. Tam jest Heskey. Heskey. Jest! Nie. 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 To się nie stało. Oskar. Oskar! O! Cholera, ale szczęście mieliśmy. Karne. Nastał czas karnych. Okej, środek, dobra. O cholera, Akinfenua, proszę cię! Znowu środek? Dobra, ja zostaję na środku, pierdzielę ciebie. Okej, dobra, mamy pierwszy Heskey, przynajmniej trafi Akinfenua, nie Heskey, tak? I zobaczmy, i zobaczmy. Tak jest, w ten sposób będę bronił. Dobra, Bendtner. W lewo mocno dałem. I tak jest, o to mi chodziło. O cholera. Prawy górny róg. Torres, mocno, dobrze. Akurat Torres jedenastki egzekwuje dobrze. Dobra, przesuniemy się po prostu trochę w prawo. No! Czemu przecież się przesunąłem w tamtą stronę? O co chodzi? To nie był za bardzo górny i lewy, ale no dobra, w lewą stronę kopnęliśmy piłkę. Proszę, proszę, proszę. Kurwa. Cholera. I na kogo przypadł zaszczyt strzelania tego karnego? Na kogoś normalnego czy na jakąś bestię? Moon Byung-woo strzela decydującego karnego. Nie trafiłem. Przerąbane. Traf w bramkę. No cóż. Kiedyś to musiało nadejść.